Cześć, z tej strony Hehemoth i witam was bardzo serdecznie po raz kolejny na odcineczku z Ashan Areny. Jeszcze tylko sobie kamerkę lekko poprawię. Dobra, good luck, have fun. Dzisiejszym moim przeciwnikiem będzie Dilduś, tak zwany znawca, nie? Więc, że tak to określę, rwę się z motyką na słońce, jeżeli chodzi o przeciwnika. <laughs> A tak to co? No halo siema, halo siema, jestem ready, więc możemy zaczynać. No i teraz tak, no gramy tutaj generalnie z graczem topowym, nie ma co się oszukiwać. Jest tutaj naprawdę bardzo wysoki poziom, jeżeli chodzi o Dildacza. Zobaczymy, jak nam giereczka pójdzie. A ja co? A ja to wiecie. Jest robota, jest robota. Jeszcze tylko zobaczę, jak tam ten soundtrack. Soundtrack sobie ładnie tam w tle siedzi. Z tego co widzę, nie jest za cicho ani za głośno. OBS-ik by mnie przecież nie okłamał. Więc jest wszystko w pytę. Oczywiście słuchamy sobie soundtraczku z Valheima i popatrzmy na parę. Oczywiście musiało nasrać lochu, bo jak żeby inaczej. Ale tak ogółem to nie jest jakoś turbo źle. To bym wyrzucił. Bo nie lubię strasznie grać na loch. Nie będę grał na loch. Nie ma takiej opcji. No ale Dildacz. No tutaj kurde, powiem szczerze, że zobaczyłem pinga, chciałem nagrać odcinek i myślę, no trzeba, no trzeba, po prostu trzeba, nie ma innej opcji. To i to to jest do zbanowania. Resztę jakoś chyba da się grać, mi się wydaje. Resztę jakoś chyba damy radę pograć. Też ostatnio trochę posłucha na tym kanale była, wiecie, ten wyjazd do Warszawy, bo ten meetup był. Też trzeba poogarniać teraz sprawy, jak się wróciło. Projekty są do zrobienia, do przygotowania. Wczoraj to byłem taki wyjęty z życia, że no nie byłem w stanie po prostu funkcjonować normalnie. No ale kurde, zobaczymy. Powiem tak. Powiem wam tak, moi drodzy. Ten tydzień może nie będzie najbardziej obfity w odcinki, ale za to no oczywiście w niedzielę wpadnie ekspresik, będzie ekspresik, więc to jest super, że ten ekspresik wpadnie. Zaś no szykuję takie trzy na ten moment, trzy solidne materiały z Heroesików, nie? Tylko no potrzebuję troszeczkę na nie czasu, bo to jest napisanie scenariusza, nagranie tego, wiecie, posklejanie, przygotowanie tego i tamtego. No wiecie, no trochę z tym roboty jest. Dobra, pewnie to chcę. To chcę ciągnąć, żeby mieć strong side tak zwany. No bo jednak panoreczek w elfa to jest strong side. Dwa rozbicia i podobno grać się nie da. Ale zobaczymy. Może się nie spodziewa, że... No dobra, dało nam coś takiego. Czyli mamy Ravenkę na Godryka. Ravenka. Godryczek to od łaski, a Ravenka? Co było z Ravenką? Raven. Osłabienie dodatkowe redukuje obronę o 6 punktów. C. Ale mamy zniszczenie. Proszę, powiedz mi, że mamy coś ładnego w gildii. Mamy kulkę! A, i jesteśmy w domku. Jest kulka, moi mili, jest kulka. Światło też ładne, odbicie pocisku, kurde.
Rozkład też jest fajny, ale tą kulkę byśmy grali z talentem magicznym, defem i oświeceniem. Jeszcze jest pelerynka tutaj. Ja cię kręca. Co to za ścieżka obrzydliwa? Patrzcie, co za ścieżka obrzydliwa. Zazigana, takiej nie chcemy. O, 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 o! 6 spell powera, 9 spell powera. Uuu, kurczaczki. 11 spell powera na ścieżce. Jesus, no ja to robię po prostu, ja to robię, nie? No ja jestem szalony chłop w tym momencie, ale ja to robię. Nawet nie bierzemy lotnej, tylko jakiś def, oświecenie i wio. Co ja bym chciał w takim wypadku z talentu magicznego? Kapryśna, nie? Raczej to, bo to jest plus 2 siły czaru, więc tajemny trening jest not bad. Jest not bad, jest very good. Skowyt? Chyba nie. Nie będziemy raczej na to mieli czasu. Będziemy go chcieli zakulkować tak szybko, jak się tylko da. Co jest w ogóle potrzebne na Nekrusie? Nekrusik. Nekrus nawet nie ma tego szczęścia Warlock Slacka. Szczęścia Warlocka. Dobra, jest oświecenie, więc już jest fajnie. Godric Team. Ach, ja tam. Dobra, i wydaje mi się, że tam na czymś takim będziemy budowali ten bolid i lecimy dalej. No kurczę, uczony, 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 czy orzełek? Zobaczymy jeszcze. Daj mi lepsze oświecenie na razie. Chociaż orzełek. Orzełek wcześniej też jest spoko, bo mroczne objawienie, ale tutaj bierzemy rzecz jasna. Strasznie mnie boli, że nie chce mi dać mistrza ognia. Jest obrona. Obronę musimy mieć w tym matchupie. Obrona w tym matchupie musi być. Tutaj Elektro zdaje 493. Boże, ta kulka może być bardzo, bardzo śmiertelna z tego, co widzę. Jak mi dobrze siądzie. Proszę, daj mi mistrza ognia. Nie troluj mnie, gierko. Mistrz ognia, please, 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 please. Giereczka mnie troluje, moi mili. Jest trolarz, trolarz jak na razie. 0, 4, 10, 3. <laughs> O Jezu, co to będzie za padaka, jak mi nie da tego mistrza ognia. O Chryste. Ochrona i spazowate kości. Jest mistrz lodu. Nie, nie. Misiu kolorowy. Niech będzie ten unik. Daj mi odporność. Odporność kości to nie jest coś, co ja bym chciał. Daj mi znamię. Daj mi to. What the fuck. 0, 10, 23. Co to jest za bolid? Muszę iść środkiem to dopinać. Chcąc, nie chcąc. Dobra. Idziemy środkiem, będzie mistrz ognia, jeszcze zobaczycie. <laughs> Ja pierdzielę. Co ja tutaj przekombinowałem? No teoretycznie, biorąc pod uwagę, co ja teraz mam, Dalej biorę tą ścieżkę, nie? To jest wiedza. I to jest za dużo spell powera, żebym ja tego nie wziął. To jest 5000, to jest 8000 expa. Mógłbym ewentualnie poświęcić coś jeszcze, na przykład to i wziąć jeszcze level z tego. To był 17, 18, 19, bo to jest odporność na magię, to jest obniżenie szczęścia, to jest punkty życia. No bronka, nie, no tu niby jest to do kulki, nie? <laughs> Ale nie mam nawet mistrza ognia, co mnie strasznie boli. Mógłbym iść teoretycznie na prawo po jakiś grad czy coś, ale aż tak bym chciał? No bo tutaj też nie jest za ciekawie. 0, 10, 23, no co to jest za boli? Co ja tu przekminiłem? Aż tak go nie podpalę chyba raczej. No ale zapłon na 31 spell powera, no to go by zabolało w cholerę, no przydałoby się. Pewnie machiny tak czy inaczej będzie grał. No lodzik tutaj też jest solidny, no ale ta kulka. Trzeba będzie środkiem i się to poprawiać. Trzeba tą kulkę dobrać, nie ma innej opcji. Na pewno musimy sobie wziąć knowledge'a. Może jakieś rozkłady wezmę z tej drugiej ligmy? Nie, no zastanawiam się właśnie, czy grać nimi na wskrzeszenia i na czas. No jestem ciekawy. No na pewno idziemy tutaj. No nieważne, no to ma być fried chicken po prostu. Przysmażamy kurczaczka. Ile mamy spell powera? No 31, no. Jakby to były rozkłady, to ło Chryste. No tylko zgaduję, że no niestety nie będzie tak kolorowo. No trzeba sobie wziąć wiedzę i trzeba sobie wziąć defika. <laughs> Hehe, ta defika. Defika, srefika, spell power. Kręcimy, kręcimy. Kręcimy, kręcimy i wchodzimy na środek i szukamy mistrza ognia. I z mistrza ognia będziemy dalej to kręcić. Machiny wojenne, smród. Smród, smród fest. Nie chcemy machin wojennych. Chcemy moi Jest mistrz ognia! O, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Teraz co było z mistrza ognia potrzebne? Tajemnice zniszczenia były potrzebne. Nie wybuch many, ale weźmy go i z niego rolujmy. Proszę dej, proszę dej, proszę dej. Są tajemnice zniszczenia. Jest świetnie. Wręcz jest świetnie. Tu mógłbym zejść jeden, ale nie wiem, czy mi potem odda. Nie chciałbym. Ale trzeba spróbować. Trzeba spróbować, moi mili. Inaczej to losuje staty? Chyba nie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Nie no, ognisty gniew. Ani tego, ani tego nie oddało. Ajajajajaj. Ajajajajajajajaj. Ajajajajajajajajaj. 1, 9, 34, 8. No jeszcze dwa levele niby będą.
Aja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 j. To ściągamy na pewno. I to chyba też ściągniemy finalnie. Tak, kończymy turę. No chcę te levele. Chcę te levele. Ognisty gniew. Nie, no ja muszę mieć zapłon, ja muszę mieć zapłon. Ajajaj. Jak nie dostanę tego zapłonu, <laughs> to będzie tak bolesne. I w ogóle staty przelosował inaczej z tego oświecenia, nie? Bo miałem 10 defa i zaraz taka mam teraz mniej defa, niedobrze. Coś czuję, że tego nie przeżyję, że to będzie tak zwany sromotny bat na mnie wymierzony. Ale no słuchajcie, trzeba spróbować, trzeba spróbować. Ja tutaj się na pewno będę świetnie bawił. 7 kulek. 7 kulek to jest chyba wystarczająco. No raczej będzie miał ochronę, to jest 20%. Pytanie, czy Zlaczka będzie grał jakieś rezisty. No zobaczymy, co ten Dildacz tutaj będzie ugrywał. Zobaczymy. No jestem ciekawy, czy sprzedaż artefaktów faktycznie mi odda. No bo poświęcamy jeden wiedzę, te dodatkowe staty będą z oświecenia, jeden szczęścia mi, że tak nie jest potrzebne. No słuchajcie, no coś takiego mając, no to to jest tylko jedna możliwość. Jedna tak naprawdę. Trzeba będzie go zakulczyć i tyle. Aż się boję troszeczkę, aż się boję, co tutaj będzie odwalone. No jak on też zobaczy 34 spell powera, a jest szansa, że będzie więcej. <laughs> Ciekawe, jaki był rekord spell powera na Necro. <laughs> Bo może jest szansa, że właśnie po niego idę. Może jest szansa, że właśnie idę po ten rekord spell powera. Dobra, sprzedajemy to wszystko, bo to na pewno jest levelek. Jest wybuch many. Daj mi ten ekspercki talent magiczny. Jak już. 36 spell powera, Chryste. Jeszcze jeden level będę miał, nie? Jeszcze jest ostatnia szansa na zapłon. Znamko w razie co mamy. Boże, co ja tutaj zrobiłem? Co to za chory build? To jest chory build, co ja w tym momencie odklikałem. Nie, nawet nie jestem w stanie, szczerze mówiąc, powiedzieć, jak bardzo głupi jest to build. Bierzemy sobie tego. Duszki, śmierdziuszki, no to bierzemy sobie te chyba. Raczej nie będę chciał do niego wychodzić. On też nie za bardzo będzie chciał tym kapciem też iść do mnie. Raczej tego jak już, raczej tego z wskrzeszeniem. No tutaj zawsze gramy sobie tego. No i ten smoczek na ewentualnie osłabienie plus ujemne morale na początku bitwy. Kupiłem jednostki, przypomnij mi. Kupiłem. No już nie mam co przepalić, to jeszcze weźmiemy jednostki z nekromancji. Chyba wezmę sobie HP banki, tak zwane, czyli wezmę to, to i to. Wiem, że to co robię jest w tym momencie troszeczkę szalone. Jeszcze raz proszę, zapłon, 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 zapłon. Zesraj się, otworzenie magii zniszczenia.
Ewentualne rezurekty. Na sam koniec próbujemy. No i niestety nie ma zapłonu. Wiecie, co to oznacza? To oznacza dupa blada. No i tak statystyki. 1, 10, 36, 7. A widzę, że agresywny. Build niedopięty. Niestety nie udało się dopiąć. No agresywnie tutaj widzę. Agresywnie będzie wchodził we mnie od razu. Trochę przykro. Ciekawe, czy ten Seraf też ma łuskę. Niedobrze, niedobrze. Bardzo jestem ciekawy, czy uda mi się tutaj coś zrobić. Raczej to będzie szybki wjazd. Biorąc pod uwagę jednostki, obstawiałbym, że tam jest tak samo Destro. Tak zwana pieśń lodu i ognia, no bo Heaven zawsze ma generalnie magię destrukcji. Ale zobaczymy, zobaczymy, co on tam ma. Taczuchna, nie ma taczuchny. 10, 15, 4, 6. Not bad, not bad. Ustawiamy coś takiego. I coś takiego. Nie za dużo tego SP. No właśnie, kurde, chciałem więcej. No właśnie coś za mało tego SP. Mało, mało. Mało, mało generalnie. No niestety, boli mnie, że nie mam tego zapłonu. Bardzo mnie boli, że nie mam tego zapłonu. Nie, ale jeżeli ma odporność na ogień, to ja w tym momencie skaczę z okna, nie? Ja robię po prostu hop. Tutaj raczej będzie kuń, bo to jest raczej oczywiste, że tu jest ustawiony lisz, no bo tutaj raczej kunia nie da. Jak dał tutaj kunia, to jest całkiem, jesteśmy w pyta, ale tu, ale wiecie, to raczej będzie grany taki typowy dwuściankowiec, nie? Że tu będzie i tu będzie i będzie wjeżdżał mi generalnie i stąd, i stąd. Good luck, have fun. No, oczywiście good luckki, have funeczki. Nie obniżałem inicjatywy, spoko. Atak, podstawowa obrona, dowodzenie. To jest jakiś chyba taki typowy Godryk. Co on tu ma? Jakieś światełko? Eksperckie światło. Jest wichura, klasyka. Kara boska, empatia. Trzeba będzie rzucić tutaj. Ale to jest Godryk, to nawet co, nie ma się zastanawiać. No już wjechał? Za 7, tak? No, za 6. Jedną zmarłem. 94 tylko. 3, ale empatia, więc dogrywa sobie prawkę, zanim wjedzie Seraf. I Seraf mi coś skasuje. No, albo hejścika dogrywa Bożego. Ale dobra, ustawiaj się tak, żebyś był bity, bratek. Jestem ciekawy, czy ja widzę już damage ze swojej kulki. 20 plus 20 razy SP. No, bolesna będzie, tyle wam mogę powiedzieć. 20 razy SP plus 20. 20 razy SP. Ja mam 36 SP.
Divine, no, spodziewałem się, 77, 77, mhm. Zakasujemy kastucha, ona ma Crystal Scale'a? Nie, tylko 9. Ona ma krystala? Ma krystala. No to co? Z paladyniorza zaziganego. Tutaj raise dedujemy od razu. Nie chcemy, żeby za bardzo tutaj mi bruździło. No damage'u to ja nie mam z piąstki. Nie ma co się oszukiwać. 740, patrzcie, 2, 7, 11, 56. Niby tu jest spoko, ale tu są dwa targety. Pytanie, które bijemy? Chyba te na start się usuwa. Jeps. Nie dało zapłonu, ale za to oni już nie mają pancerza, więc to też jest. Plus tutaj weakness mi bardzo ładnie wejdzie. Ile ten chłop ma? 4, więc będę musiał sobie policzyć, czy mogę przestawić sobie bezpiecznie go tutaj. Chyba jo, chyba nie powinno być problemu. 7, 7, 4, 4, to jest 10, 10. Chrystusie. Jeszcze prawkę mu rzucił zażeganiec. I guess tutaj wchodzimy i się pozbywamy tak, czekaj, jak postawię go tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Chyba mi dociera tutaj. Chyba muszę go uderzyć stąd. Chyba jo, tu sobie gryźniemy. I tutaj byśmy zrobili tak, tylko on wtedy na pewno mi to skasuje. Daj mi tu waita. Jeden, no to oczywiście, że bierzemy. Aż tak dużo nie odda, nie? 4 dalej oddało <laughs> za 41, no zabolało. Faktycznie. Tu poszła prawka, ale tutaj to jest dość bezpieczne. Ma hejścik oczywiście. Klasyczek. Szkoda, że tego zapłonu nie dało. Tutaj ten zapłon... Ojeju, tutaj ten zapłon byłby bardzo, bardzo bolesny. Ile on daje? 25%. Tam było 740 damage'a. 25% z tego. No prawie 200 co turę, prawie 200 co turę. No musi to albo to kasować. No pewnie smoka ma na hita, no nie oszukujmy się. Że tutaj będą jakieś chore cyfry szły. Nic nie bije. Dobra. Kasuj tę jednostkę. <laughs> Nie pitol. <laughs> 10 na 10, 160, to jest 1600 na pełnej strzałce. No, nic nie bije.
Nic, bratek, nie bijesz. Tutaj podnosisz mi HP-sy. 0 na 1. Tutaj nie ma ulepszonej many, więc mi już nie wtepa. Tu mogę 3-4 się pozbyć. Tu jest bez kontry. Szansa jest mała na zabicie. No ja bym generalnie nie chciał tutaj za bardzo. Tu jak coś już bym podchodził. 3, ok. 8. No i następny to jest miss. No i pytanie, gdzie on uderzy tym gryfem. Dalej 92 tutaj. Ok, czy przestawi go? Czy będzie jakiś Divine Vengeance szedł, czy coś w tym rodzaju? No będzie moralował, no nie ma co. Nie, nawet nie rzucam tego. 99, ok. Chcę się pozbyć tego dziada. Bo jak się jego pozbędzie, ja go przestawię tutaj do tyłu. Ewentualnie go podniesiemy zaraz ligmą. Tutaj będzie teraz szła kulka. Najgorsze jest to, że muszę się dostać do tego kusznika jakoś, a nie mam za bardzo jak. No co ty jeszcze tam masz, jakąś regenkę czy coś? Ze światła? Może łaski. Łaska, łaska. Ktoś mi laskę trzaska, dobra. No teoretycznie, tu by byłoby nie najgorzej, nie? Dawaj tutaj. Ile zabijam? 3, 14. Bo tu zmoralował. Tu jest całkiem dobry atak. Chlast. To już jest prawie martwe. Tego jeszcze trochę zostało. No oni otrzymują mniej obrażeń od tego, więc nie jest najgorzej. Jeszcze żyjemy. 54. Podnoś to z powrotem. To dziadostwo będzie mi kasować jednostkę za jednostką. Tutaj nie mam co z tym zrobić. Z 1150 inicjatywy na tym hejście. Inicjatywą mnie porobi. Nawet jakbym mu rzucił tego Banshee z Howla, to nie mam nic z tym co zrobić. Jakbym miał ten zapłon, tu bym się aż tak bardzo wtedy nie martwił. Wtedy mógłbym już kulki rzucać gdzie indziej. I on by po prostu spadał, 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 nie? Miss i to spada z kontry? Nie, zostaje jeden. Przyjemnie. Ale tutaj zabija ducha. One hit. Jeden strzał, jeden trup, nie? C. Ile? 3000 było? A, nic nie bije. Nic nie bije. Regenka tutaj. No spodziewawszy się, że tu regenka, to pewnie pójdzie wejcik, żeby go utrzymać jeszcze przez chwilę. No gdyby był ten zapłon, to faktycznie można byłoby coś tutaj kombinować, ale brak tego zapłonu jest bardzo bolesny dla mnie.
No, przegram to bez brak zapłonu, szczerze mówiąc. Bez śmiania się. Bo ta pierwsza kulka tutaj bym to zostawił, to by się już dopalało. Kolejna kulka poszłaby tutaj i tego bym już prawie skasował całego w ten sposób. Ja zabijam mu 1/3 z taką kulką. 1/3 staka, przepraszam. A on tu może wejść mi tylko w tego smoka. Jeszcze zmoralował. Zażyganiec. No i tak cię zabiję tą kulką, to nie masz co liczyć na to, że cię odpuszczam. No to mi bije za 3 smoki. A no. Drugi hit będzie słabszy? Nie. Przypadkiem weakness nie powinien mu ściągać boskiej? 24, <laughs> okej. Plus Grievousy. Jest fajnie, fajnie. 4, 5, 0, 1. Jaka jest 93? Aha, to bardzo fajna rolka. 92, 26. Jaką ty masz rolkę? Ty masz 14, 14. Dobra, tu trzeba uderzyć. No to 9, 10 będzie miał teraz roleczkę. Ale to mi nic nie daje, tak szczerze mówiąc. Ja jestem w strasznie ciemnej dupie. 61, aha. No nie jestem w dobrej sytuacji. Ani trochę. Nie mam tutaj w ogóle, a w ogóle tempa, którym mógłbym coś zrobić. 57, no okej, mogę tak. To jest 1/3 staka albo pozbyć się tego, to jest decyzja. Mogę też uderzyć tutaj, no ale to mi nic nie daje w finalnym aspekcie. Tutaj jest 11. On się regeneruje. Będę miał jeszcze na pasku, za ile się regeneruje. Regeneration on Seraph. 266. Bije go 555 z kulki. On w tym momencie ma 407. Nie zabijam go w taki sposób. No mam Lightning Bolta za tyle, nie? Patrzcie, Raise Dead w razie czego jest za 880 z bohatera. Dobra, usuń to. 1. Dobra, weź to skasuj. Wiem, że się odsłaniam, ale im mniej jednostek ma do moralowania, <laughs> tym lepiej dla mnie. I tak jestem w ciemnej dupie, że tak to nazwę. Strasznie ciemnej. Brak tego zapłonu mnie dyma. Już nawet pal 6 tą wichurę, mam ją gdzieś, serio. Zapłon. Zapłon jest czymś, co mi przegrał tą grę. Przy takim spell powerze. Nadpisał oczywiście. No, tylko 3700 XD. <laughs> Już nawet mówię, to będzie zawsze one shot. Co bym nie zrobił, to będzie one shot z jego perspektywy.
12 aż. No co ja tu mogę zrobić? Dawaj defa. Nic nie mogę zrobić. Jest GG i tyle. Mhm. No to tak. No to ja tym bardziej. Tym bardziej, moi mili, nie jestem w stanie mu nic zrobić. No jak długo mu to rzucił? Na 6, nie, na 4 tury. No okej. Ja nawet co tutaj kulkę pierdyknę. A, jeszcze się przestawił. Nie, no to jest GG. Co on tu miał? Ładne arty. Taczy tu mogę walnąć. Długa gra. To cię tak okłamał, bratku. Oj. Się oddala, no. Widać, że chce mnie dokończyć tym. A, dobra, chcesz się bawić? To się będziemy bawić, mój drogi. Ja nie skończyłem tej gry. Hopla! Minus 10. Nawet nie ma co. Wtedy chłop mnie poskłada tutaj. No, za wszystko, każdym atakiem Crippling Woundy mu wchodziły w jakiś target. Ajajajajaj. GG, WP, TFP. No i co? No i Dildacz mnie rozłożył. SP to nie wszystko. Strongside Wargi przegrał. Ja dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i cześć.